Happy Kids, opiekunowie. Szanowni Państwo, wszyscy, którzy bierzecie dzisiaj udział w tej uroczystości. Ja chciałem powiedzieć, że powiat wieruszowski współpracuje z Fundacją Happy Kids nieco ponad 5 lat, ale efektem tej wcześniejszej współpracy było to, że 5 lat temu uruchomiliśmy pierwszy rodzinny dom dziecka w Lubczynie. I dzisiaj możemy obchodzić jubileusze. Myślę, że ta współpraca między samorządem powiatu wieruszowskiego a Fundacją Happy Kids dała to, że dzisiaj mamy taki klimat współpracy, jaki tutaj dzisiaj widzimy. Także pojawił się Happy Bus, że w każdym roku pojawia się grupa wolontariuszy, młodych ludzi, osób zaangażowanych, którzy starają się pomagać dzieciom, które nie mają tej właściwej opieki rodzicielskiej. Więc myślę, że to jest szczególnie dobre działanie, że ta współpraca przynosi znakomite rezultaty i że przede wszystkim dzieci, które są w tej pieczy zastępczej, mają swój właściwy dom, swoją właściwą opiekę i czują się tak jak we własnych rodzinach. Widzimy to po rozwoju wielu dzieci, choćby tych zuchów, które tutaj koło mnie stoją, bo pamiętamy, kiedy się pojawili u nas i jak dzisiaj sobie radzą w życiu. Dzieciom, którymi się opiekujecie, aby miały radosne i beztroskie życie. Dziękujemy serdecznie.
Dzieci mogą przebywać w różnych naszych domach. Dzięki tutaj współpracy powiatu zgierskiego i wieruszowskiego dzieci były u Moniki. Dzięki współpracy powiatu piotrkowskiego były u Kasi. Także <clears throat> wszyscy, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, zawsze czekamy na dzieci. Niestety czekamy, bo chcielibyśmy, żeby nie trzeba było tworzyć takich domów, żeby one były niepotrzebne, żeby każde dziecko miało swoją własną rodzinę, ale dopóki taka potrzeba jest, będziemy robić wszystko, aby dzieci mogły wychowywać się w rodzinnych domach dziecka, w rodzinnych formach pieczy zastępczej, a nie w instytucjonalnych. Janku, Bogusiu, ciężkie 5 lat pracy za wami, ale myślę, że mamy tutaj dwóch gigantusów, jak ich nazywam od samego początku, którzy są z nami i patrząc na nich, myślę, że więcej nie muszę dodawać, jeżeli chodzi o efekty naszej pracy. Dziękuję wam bardzo.
Jak ostatnio rozmawialiśmy, nie mają zamiaru się wyprowadzać do Koszalina. Tak im się spodobało daleko od morza. Iza, Adam, bardzo Wam dziękuję. Proszę Państwa, <clears throat> chciałbym jeszcze uhonorować osoby, które w szczególny sposób są z nami obecne i bez
Kartasiński, Olek Kartasiński, nie ukrywam, że jesteśmy przyjaciółmi. Podziękowania, to gdzieś tam to oko się spociło. I powiem Państwu tak, że patrząc na to, co się dzieje tutaj w tym rodzinnym Domu Dziecka w Lubczynie, a mając doświadczenie jako nauczyciel, wychowawca w Państwowym Domu Dziecka, to naprawdę jestem szczęśliwy, że tak jak wspomniał wcześniej jeden z mówców, ta współpraca między starostwem a Fundacją Happy Kids się zawiązała. Także jeszcze raz Państwu dziękuję, wszystkim wychowawcom, dyrektorom, wszystkim ludziom, którzy zarządzają tą ogromną, ale bardzo przyjazną machiną wyzwalającą właśnie uśmiech i tak jak tutaj widzimy, bezpieczeństwo. Kłaniam się w pas. Także don't worry, be happy kids. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Chciałem i Pani uczestnictwo w tym projekcie. Jest Pani po prostu naszą ekipą. Za te 5 lat współpracy serdecznie Pani dziękujemy.
Dziękuję serdecznie w imieniu swoim i oczywiście pana wójta i w imieniu wszystkich dzieciaków, które korzystają, a jest ich naprawdę co roku setki, więc serdecznie dziękuję za ten ogrom pracy na ręce pana i wszystkich wolontariuszy, którzy wiem, ile pracy wkładają. No i zapraszam za rok. Oczywiście nie wyobrażam sobie, żeby was nie było. Dziękuję serdecznie.